Bardzo serdecznie witam przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop, proste. Przypominam, że konsultacje ze mną przez Skype można sobie zarezerwować przez stronę ocal siebie kropka p l. A tymczasem opowiem wam o pewnej obserwacji. Swego czasu ktoś, najwyraźniej bardzo się nudząc, postanowił umieścić, uwaga, pchły w słoiku. Tak, pchły w słoiku. No, ten człowiek musiał być bardzo znudzony. <laughs> Nie no, zgrywam się. To było naprawdę ciekawe, ponieważ okazało się, że kiedy słoik był otwarty na początku, no to pchły często z niego wyskakiwały, a w każdym razie skakały wyżej niż górna krawędź słoika. Później jednak ten sam człowiek postanowił słoik zamknąć i tak zostawił na kilka dni. Kiedy znowu go otworzył, no to okazało się, że pchły już nie skakały wyżej niż by mogły. Czyli nie wyskakiwały ze słoika, bo można powiedzieć, że nabyły takie przeświadczenie, mówiąc metaforycznie oczywiście, że to jest niewykonalne, że się tego nie da zrobić. Więc nie przekraczały górnej krawędzi, skakały tylko tak wysoko, jak wcześniej nauczyły się, że jest to możliwe. I z ludźmi bywa niestety dość podobnie. Też przejawiają czasem wyuczoną bezradność, ponieważ no, mają takie wrażenie, że nie da się w danej sytuacji nic zrobić, że nie są w stanie przekroczyć pewnej granicy, więc już od pewnego momentu nawet nie próbują, mimo faktu, że technicznie byliby w stanie zdobyć się na to i ten cel osiągnąć, ale przyjmują, że to jest nie do zrobienia, więc nie podejmują działania. A co jest właściwie tutaj problemem? No cóż, można by powiedzieć, że jest to określony rodzaj toksycznych przekonań, które nabywamy w toku życia i które nakładają na nas pewne blokady, pewne hamulce. Hamulce, które mogą działać zupełnie bezzasadnie, tak jak to przeświadczenie u pcheł, że się wyżej nie da. Powiada się, że przyszłość zaczyna się w domu rodzinnym i wiele w tym prawdy, ponieważ właśnie wtedy zwłaszcza człowiek uwewnętrznia sobie różne komunikaty zasłyszane od ważnych osób, od ważnych figur w jego życiu, zwłaszcza rodziców, ale też innych krewnych, może starszego rodzeństwa, a może nauczycieli. No i potem kieruje się tymi przekonaniami, tymi poglądami, tymi przeświadczeniami, co niejednokrotnie bardzo go ogranicza, a w każdym razie no nadaje pewien konkretny styl jego funkcjonowaniu, poza który ciężko jest mu wyjść, aby zacząć postępować z pożytkiem dla siebie inaczej. Dorośli ludzie też uwewnętrzniają sobie komunikaty, zwłaszcza od autorytetów, ale też po prostu takie, które są często słyszane, na czym chętnie żeruje reklama. Cały marketing właściwie na tym żeruje, ponieważ no, w kółko powtarza się nam pewne twierdzenia po to, abyśmy wreszcie, wreszcie nimi przesiąkli, żebyśmy przyjęli, że jest tak, jak zostało powiedziane, no i oczywiście w ostatecznym rozrachunku wydali trochę pieniędzy na to, czy na tamto, chociaż marketing oczywiście nie dotyczy tylko sprzedaży, Bo przecież różne ideologie także się reklamują, więc na to również warto brać poprawkę. Pewne myśli krążą w naszym mentalnym krwiobiegu przez całe życie, o ile nie zrobimy z tym porządku. I jakie to mogą być myśli, jakie przekonania, jakie poglądy, jakie powiedzonka czasem, porzekadła, to ja teraz zilustruję kilkoma przykładami, tak ogólnie, a potem jeszcze powiem o innych czynnikach, które także na całą sytuację wpływają. Na przykład dzieciom czasem mówi się tak: dzieci ryby głosu nie mają. I w ten sposób właściwie uczy się tego dzieciaka uległości, że on ma podporządkować się, że on nie ma nic do powiedzenia, że jego potrzeby są nieważne, że to, co on myśli, to, co on czuje, to jest bez znaczenia zupełnie. I o ile to jest jakieś małe dziecko, to ono może jeszcze za bardzo nie rozumieć nawet tego stwierdzenia, nie wiedzieć za bardzo, o co chodzi, ale jeżeli mamy już do czynienia z nastolatkiem i on przez lata słyszy tego typu tekst od swojego rodzica, nie ten jeden tekst i nie jednorazowo, tylko naprawdę różne komunikaty w tym stylu, no to faktycznie może być wychowywany na kogoś, kto ustępuje, kto jest bardzo uległy, kto jest nieasertywny, kto nie mówi o swoich potrzebach, kto nie zgłasza zastrzeżeń, skarg, kto po prostu nie zabiera głosu, tak? Nie zajmuje stanowiska. Inne przekonanie, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Tak się też czasem w domach rodzinnych mówi do dzieci. No i one znowu tutaj mają poniekąd nadwątloną samoocenę, nadwątlane poczucie własnej wartości, no bo tutaj brzydko się o nich mówi, no a poza tym pozycjonuje się w takim położeniu, które jest charakterystyczne dla kogoś podporządkowanego, kogoś, kto nie ma tutaj nic do powiedzenia, kto jest nieważny, właściwie kogoś, kto jest pozbawiony znaczenia jako, jako osoba, jako uczestnik danej sytuacji. Inny komunikat, nadajesz się tylko do łopaty. O, to, to, to też jest taka historia przykra, kiedy w zasadzie sabotuje się czyjeś poczucie własnej wartości, przedstawiając tą osobę jako kogoś nieutalentowanego, pozbawionego jak, jakichkolwiek zdolności, kogoś, kto w życiu skazany jest na niepowodzenie, że żadnej kariery nie zrobi. Po prostu no, kogoś, kto jest bez perspektyw właściwie. I to jest pewna forma podcinania skrzydeł przy pomocy tej nieszczęsnej łopaty. Nie fajna historia, no ale to byłoby może nie, niewielkim kłopotem, gdyby, gdyby w porę ktoś uzmysłowił sobie, że to są szkodliwe przekonania i wziął to na warsztat, zrobił z tym porządek, aby nie kierować się nimi w życiu. Niestety, kiedy komunikaty są uwewnętrzniane, to czasem nie do końca świadomie ludzie nimi się kierują, jakby im się uruchamiały te programy gdzieś tam z tyłu głowy i podporządkowują swoje funkcjonowanie właśnie tego rodzaju Doświadczeniom, co bardzo te osoby ogranicza. Jeśli chodzi o toksyczność komunikatu, to możemy też mówić o tym, że z pozoru neutralny bądź wręcz, bądź wręcz postrzegany jako neutralny komunikat także może być toksyczny w określonych kontekstach. No i to też zilustrujmy przykładami. Powiedzmy, że ktoś do kogoś powiedziałby: zasługujesz na to, co najlepsze. No, można to powiedzieć w bardzo różnych sytuacjach. No ale jeżeli posługiwałby się tym tekstem ktoś pracujący w marketingu, to mógłby przygotować taką reklamę po to, aby sprzedawać jakiś produkt przedstawiany jako the best, best of the best. No i oczywiście, no skoro zasługujesz na to, co najlepsze, no to nie pozostaje ci nic innego, jak tylko pójść do sklepu i oczywiście wydać na ten produkt pieniądze. Czyli ta sytuacja to nie jest taka sytuacja, kiedy kierując się ciepłem, życzliwością, w sposób serdeczny, komuś mówimy w określonym kontekście, że on zasługuje na to, co najlepsze, więc niech skorzysta z takiej bądź innej formy zachowania, czy takiej, takich bądź innych możliwości, które mogą pomóc mu zaspokoić potrzeby, czy też realizować jego wartości. Tylko w sposób manipulancki korzystamy z tego komunikatu, jako, jak, używając go jak wytrychu po to, aby się dostać jakby do czyjejś świadomości, zasiać tam to przeświadczenie, co jest haczykiem, no a potem już ktoś wyciąga wędkę. Przy czym jeśli chodzi o, o zawartość tego, co wyciąga, no to to jest zawartość naszego portfela jednocześnie. Kolejne kłopotliwe stwierdzenie, które też staje się szczególnie toksyczne wtedy, kiedy mamy do, do czynienia z określonym kontekstem. Na przykład, mądry głupiemu ustępuje. No mawia się tak czasem i można by to rozpatrywać na różne sposoby, dostrzegając, że może nawet coś w tym jest, może jakieś ziarenko prawdy byśmy w tym znaleźli, ale czy aby na pewno zawsze byśmy znaleźli to ziarno prawdy w tym stwierdzeniu? No cóż, niejednokrotnie komuś tak się mówi po to, żeby on się podporządkował, żeby uległ, żeby czegoś nie robił, żeby zaniechał pewnego działania, żeby się nie bronił, żeby nie walczył o to, co jest dla niego ważne, czy co jest wartościowe, żeby się po prostu nie starał, żeby nie stwarzał pewnych trudności komuś, komu bardzo byłoby to nie na rękę. Takie odpuszczanie innym ludziom może mieć uzasadnienie. Ja nie twierdzę, że nie. Czasami lepiej może machnąć na coś ręką, szkoda czasu, szkoda fatygi. Może to z nami nie rezonuje, a, a, ale na pewno nie możemy stwierdzić, że zawsze to stwierdzenie jest trafne, ponieważ fakt, że ktoś naprawdę byłby mądry, to wcale nie znaczy, że głupiemu ma ustąpić i mu w jakiś sposób podporządkować się czy pójść na rękę. Czasami byłoby to bardzo niefortunne Zresztą no, nawet tak się niekiedy też powiada, że no, właściwie zło wygrywa, ponieważ dobrzy ludzie nie podejmują działania, jakby nie sprzeciwiają się, nie protestują. No, a źli ludzie faktycznie żerują często na tym i, no i wiele na tym zyskują też. No ale żeby to było możliwe, no to w ich interesie jest, aby zaprogramować pewne grupy osób do tego, aby ustępowały, aby podporządkowywały się. Inne przekonanie, które też w określonym kontekście bywa toksyczne, biednemu wiatr zawsze w oczy wieje. I to trochę pachnie takim samospełniającym się proroctwem, na zasadzie, że co, że jak ja jestem biedny, że mi się w jakiejś dziedzinie nie powodzi albo finansowo nie powodzi, to że ja będę miał zawsze pod górkę i że będzie mi wiało w oczy, a może właściwie ja zacznę kreować swoją rzeczywistość w taki sposób, aby odnajdować potwierdzenie dla tego przekonania, co często ludzie robią. To znaczy zadziwiające jest to, że nagle widzą wiele argumentów potwierdzających ich głęboko gdzieś tam zakorzenione przeświadczenie i przestają na przykład, tak jak te pchły, zauważać, że tam hello, tam nie ma żadnego wieka. Tam nie ma wieka, ale ktoś może być przekonany, że jest to wieczko tego słoika, że ono tam, że jest ta przeszkoda, że jest jakiś szklany sufit, że jest jakaś trudność. I jak ludzie sobie to tak dostatecznie mocno wpoją i bez, bezkrytycznie, czy wręcz bezrefleksyjnie tak przyjmą, no to faktycznie już nie będą skakali wyżej niż granica słoika i nie będą starali się o to, co jest dla nich ważne. Kolejne przekonanie, które bywa w bardziej romantycznym kontekście kłopotliwe, to stwierdzenie: jak kocha, to poczeka. Aha, czyli będziemy testować czyjąś cierpliwość, a właściwie może nawet na kimś się pastwić, spodziewając się, że on będzie czekał w nieskończoność, że będzie stał w jakiejś kolejce. Będziemy kogoś sobie wodzić za nos, no sami słyszycie, jak to brzmi. No ale w, w rezultacie może tak się okazać, że ktoś niesie się słusznie zresztą dumą, pokieruje się swoją godnością i w żadnej kolejce stać nie będzie. I jeżeli będzie tak traktowany, to się odsunie. I teraz tak, jeżeli ktoś ma takie przekonanie głęboko, głęboko w sobie zakorzenione, że jak kocha, to poczeka, to może zacząć ludzi traktować byle jak. Może traktować tak po macoszemu, tak wiecie, no a w sumie nie ma się o co starać, po co się angażować, po co okazywać jakieś zainteresowanie, po co odwzajemniać tutaj jakąś chęć kontaktu, przecież to jest coś, co może poczekać, nie? No a potem jest nagłe zdziwienie, że samych spotykam jakichś takich ludzi, którzy są niefajni, toksycznie postępujący. No a dlaczego ich spotykasz? Ponieważ tych ludzi, którzy są porządni, którzy byli okej, którzy byli fair, którzy, którzy byli szczodrzy emocjonalnie, to ty skreślałeś czy skreślałaś.
Albo sabotowałaś kontakty z nimi i oni po prostu się wysypywali i poszli gdzie indziej, oni woleli kontaktować się z kimś innym. Następne przekonanie, zależne od kontekstu mm, i w tym sensie stające się toksyczne, to jest takie stwierdzenie typu jesteś jak twój ojciec albo jesteś jak twoja matka. Oczywiście łatwo sobie też wyobrazić, że czasami to stwierdzenie może być nawet bardzo budujące. No jeżeli dla kogoś rodzic jest autorytetem albo jakimś swoistym superbohaterem i tak bardzo ceni swojego rodzica, no to gdy coś takiego usłyszy, no to może być wręcz zachwycony, ale częściej jednak takie stwierdzenia padają wtedy, kiedy ktoś chce, komuś chce dokuczyć. No, no tak po złości się mówi, często się tak mówi w nerwach i to jest pewien rodzaj wycieczki osobistej. Wycieczki osobiste, zwłaszcza gdy zaczyna się jakiś konflikt, jakiś spór, no wyjątkowo toksycznie wpływają na przebieg całej tej interakcji i trudno spodziewać się, aby przebiegała ona pomyślnie i aby jej finał był z cyklu win to win, że każdy wygrywa. Raczej powiedziałbym, że w najlepszym razie ktoś na chwilę może wygra, bo czyjeś jest na chwilę na wierzchu, ale częściej jednak każdy przegrywa, no bo co z tego, że na chwilę. W najlepszym razie byłoby na wierzchu, jak ostatecznie to wszystko się może posypać. Niektóre komunikaty są także toksyczne, kiedy mają postać sprzecznych sygnałów. I właśnie wtedy szczególnie są kłopotliwe. No powiedzmy, że ktoś do kogoś powie kocham cię, ale <laughs> to co jest przed ale to zwykle bywa takie unieważniane, nie? Ale wszystko dyskredytuje, co przed ale się znalazło, nie? Nie wiem, co na to Ala, Ala ma kota, więc może ją to nie obchodzi, ale <laughs> ale no ale właśnie, jeżeli tutaj mamy pewien rodzaj sprzecznych sygnałów, to to się robi niezręczna sytuacja, bo albo się kogoś kocha, albo się kocha, ale. Można, można kochać pomimo czegoś, no ale gdy się mówi kocham cię, ale, no to tu jest sprzeczny sygnał, no bo w sumie co to, o co tu chodzi, nie? Co się kryje za tym wszystkim? To jest właśnie pewien rodzaj niezręcznego komunikatu, który bywa mówiony ze złą wolą, ale nie zawsze, czasami ludzie niezręcznie posługują się językiem. Inny przykład komunikatu, który mógłby wiązać się z, z takim, z takim kontekstem sprzecznego sygnału, czy sprzecznych sygnałów, jest komunikat, który werbalnie coś, coś wyraża, ale przekaz niewerbalny jest zupełnie inny. Na przykład ktoś komuś mówi stać cię na więcej. No i można by stwierdzić, nie no, no fajnie, dobrze byłoby tak może usłyszeć w sumie, nie no dobrze wiedzieć, że ja mam pole do popisu, że mogę wzrastać, rozwijać się, że ja wzlecę wysoko, nie no ekstra, ktoś mógłby stwierdzić. I może w niektórych sytuacjach miałby rację, a jego odbiór tego komunikatu byłby adekwatny. Ale wyobraźmy sobie teraz rodzica, który mówi do dziecka, czy tam do, do jakiegoś nastolatka już powiedzmy, to nadal dziecko, ale no powiedzmy do nastolatka, który przychodzi ze szkoły i mówi, że dostał piątkę, I ten rodzic mówi, stać się na więcej. Czyli, że stać cię na tą jeszcze wyższą ocenę, mimo to, że to jest piątka. Nie ma pochwały, nie ma poklepania po ramieniu, ani nic w podobie, tylko stać się na więcej. Jakbyś chciał, abyś miał same szóstki, nie? Stać się na więcej. No i tutaj widzicie, no w tym sensie jest to kłopotliwe, że ten człowiek może kreować w sobie takie przeświadczenie, że właściwie on jest ciągle dla rodzica niewystarczający, że on jest nie dość dobry, że jak nie robi według najwyższych standardów na sto dziesięć procent, no to nie jest właściwie osobą w pełni wartościową. No i oczywiście, jak sami słyszycie, brzmi to fatalnie i ktoś, kto by się czymś takim kierował w dorosłym życiu, no mógłby mieć wiele licznych problemów. Może by w nim rozrósł się pewien rodzaj kłopotliwego perfekcjonizmu, który sprawiałby, że on był wiecznie, byłby wiecznie sfrustrowany, albo może byłby, byłby inny rodzaj kłopotu, na przykład niejednokrotnie współwystępujący z perfekcjonizmem pracoholizm, kiedy człowiek jest już wysoko na tej drabinie kariery, ale nadal w jego odczuciu nie jest dość wysoko, albo nie wszedł na tą drabinę wystarczająco szybko, albo wszedł na nią już za późno jakby. I ten pęd za tą karierą cały czas, za tym awansem trwa, no a ta drabina, która właściwie stoi przed człowiekiem, rzuca na niego cień, a ten cień to przypomina kraty, bo właściwie pracoholizm to jest pewien rodzaj więzienia, który trzyma człowieku, człowieka w potrzasku, no i ogranicza jego możliwości zaznawania życia, doświadczania życia w sposób, który byłby możliwy, gdyby on nie był w szponach nałogu. No i to tyle, szanowni państwo, z mojej strony na dzisiaj. Mam nadzieję, że was trochę zachęciłem do pogłębienia wglądu w naturę swoich różnych przekonań. No i ewentualnie do tego, abyście wzięli niektóre na warsztat, zwłaszcza te, które słyszeliście często w dzieciństwie albo od ważnych osób gdzieś na dalszych etapach życia, bo dobrze jest się temu przyjrzeć. Jeżeli okazałoby się, że niektóre was ograniczają, że niektóre wpędzają was w uczoną bezradność albo nadwątlają wasze poczucie własnej wartości, to zdecydowanie zalecałbym, abyście uporali się z tym, przepracowali to. No wtedy będziecie mogli faktycznie rozwijać się bezawaryjnie. W przeciwnym wypadku będziecie próbowali jechać przez życie, mając zaciągnięty hamulec ręczny. Dziękuję wam za uwagę, mówił dla was Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop z ocal siebie kropka p l. Do usłyszenia.